You want me.
Siemano ziomeczki, z tej strony Macca Bra, witam was w drugim już odcinku z serii Survival z Maccabrą. I jak widzicie, niewiele tutaj, właściwie nic tutaj nie robiłem. Jak widzicie, stoi na, nasza ta chatka, którą zbudowaliśmy w poprzednim odcinku. Nic tutaj takiego się nie, nic nie stało, nic, nic nowego nie przybyło. W tym odcinku mam zamiar, tak jak tam prosiło mnie kilku użytkowników, yy, po prostu mam zamiar się wybrać tego cave'a, który widzieliście tutaj za nami jest w poprzednim odcinku. Tam były jakieś pająki, dlatego wcześniej, wcześniej, zanim tam się wybierzemy, to przede wszystkim mam zamiar się jakoś tutaj uzbroić. Dlaczego czekajcie, wykopiemy sobie tutaj przede wszystkim tego dirta i zagłębimy się trochę, żeby wydostać trochę jakiegoś stone'a, żeby sobie zrobić lepsze itemki przede wszystkim, bo mamy tutaj te drewniane, a jeżeli mamy walczyć z tymi pająkami, to przede wszystkim potrzeba nam jakiegoś mieczyka, no i przydałyby się jakieś pochodnie, ale nie wiem, czy wykopię tutaj jakiś, jakiś węgiel, w sumie zobaczymy. No i tutaj już mamy stone'a, zaraz sobie go wykopiemy. No i pod poprzednim odcineczkiem prosiłem o trzydzieści łapek, żebyście, wiecie, żebyście dobili, żeby pojawił się kolejny odcinek, bo wiecie, jeżeli tych trzydziestu łapeczek byście nie dobili, to moim zdaniem nie warto robić takiej serii, bo głównie łapeczki pokazują to, czy wam się seria podoba, czy nie, czy chcielibyście więcej. No i naprawdę, naprawdę pobiliście wszelkie rekordy, bo dobiliście na ten moment jest chyba sześćdziesiąt cztery łapeczki w górę pod tym odcineczkiem, dlatego pobiliście dwukrotnie to, co chciałem tam mieć, ile łapeczek, dlatego naprawdę jestem wam bardzo wdzięczny za to i, i o, o, patrzcie, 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 to jest chyba ten cave nawet, który tutaj mamy go odkryć, czekajcie, to ja się tutaj nawet wkopię od razu, ale beka, ale beka, od razu na cave'a trafiliśmy, tego, którego mamy zwiedzać, fantastycznie w sumie. Pa o, żebym tutaj tylko nie spadł. Czekajcie, obkopiemy sobie i zobaczymy, jaka tu jest w ogóle sytuacja. Oj, widzę ciemnica, no właśnie, przydałyby się tutaj jakieś pochodnie, ale kurde, no nie widzę, nie widzę tutaj węgla. A węgiel by się bardzo, bardzo przydał. No i wracając jeszcze do tych łapeczek, to jestem wam bardzo wdzięczny za te łapeczki. E, mam nadzieję, że pod tym odcineczkiem będzie jeszcze więcej łapeczek. Dlatego też podnoszę próg łapeczkowy. Jeżeli chcecie następny odcinek, to ja go wam sprzedam, ale za, powiedzmy, za pięćdziesiąt łapeczek. Myślę, że też dacie radę dobić ten wynik. Jesteście naprawdę w tym dobrzy w dobijaniu tych łapeczek i w sumie całkiem szybko je dobijacie. Dlatego w sumie bardzo, bardzo dobrze. I no i co, kopiemy sobie dalej. I, i dalej nie ma niestety węgla. O, dobra, gravel.
Kurde no, przydałby się węgiel, węgiel. Nie widzę, chyba trzeba będzie zejść do tamtego cave'a dopiero, ale czekajcie, bo o nie, jeszcze się noc robi. Kurde, noc trzeba by przetrwać jakoś, wiecie. Jakoś tutaj w domku, ale nie, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby się wybierać do cave'a w trakcie nocy. Ale wiecie co? Nie wiem, czy oglądaliście moje wcześniejsze odcinki z tych survivali, ale ja jestem tak zwany ryzyk fizyk. I no i tak, czekajcie, zrobimy sobie patyczków trochę. I mieczyk się nam przede wszystkim przyda i itemki z tego. Właściwie to wiecie, nie mamy nic do stracenia. Zróbmy sobie jeszcze jednego chesta. Mamy tutaj w ogóle jakiegoś? Nie, dobra, to będzie nasz jedyny jak na razie. Myślałem, że już sobie jakiegoś zrobiliśmy. I powkładajmy tutaj te itemki, których balibyśmy się stracić. Dirta też sobie troszkę odłożymy, ale i też troszkę... O nie. Słyszę szkieleta. Słyszę szkieleta. O nie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Czekajcie. No bo wyraźnie słyszałem dźwięk szkieletora. Gdzieś tutaj. Czekajcie, czekajcie. Mam nadzieję, że tu się nic nie zrespi. To, to jest taka typowa prowizorka. Dlatego, moi drodzy, jeżeli chcecie oglądać taki prowizoryczny survival, to wiecie, tylko u mnie, ja tutaj, ja tutaj o nic nie dbam, ja tutaj tylko robię miecze i idę naprzeciw przygodzie. No i nie widzę tutaj żadnego szkielecika, nie wiem, gdzie ten dźwięk się skąd się wydobywał. O nie, żebym tam nie spadł. Kurde, węgiel, węgiel, ja muszę tam zejść w sumie, bo ja chcę węgiel. Ja potrzebuję tego węgla, o nie, i kilofek też się nam kończy. Czekajcie, proszę węgiel. Tu spokojnie, tu nic nie ma. O Boże, ale się wystraszyłem. Jest ten szkielet głupi. Nie! Schowajmy się, czekajcie, czekajcie. Spokojnie. Teraz! Nie, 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 nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie, brutalu! Zostaw mnie, o Boże, ale się wystraszyłem tamtego nietoperza. Czy, kurde, nie zabije nas! Zabije, zabije nas! Nie, nie, nie! Eee, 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 tak, dobrze. Ja tego nie skomentuję oczywiście. O nie, pająk! Pająk to był bardzo zły pomysł, żeby wychodzić w trakcie nocy. Bardzo, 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 bardzo zły pomysł. Już chyba go nie popełnię, ale chciałem odzyskać swoje temki. Dlatego... Dobra, czekajcie, czekajcie. Ci, ci, ci.
Cichutko, cichutko. Teraz! Mam cię! Teraz już mi... O, nie uciekniesz, haha. No i patrzcie. O nie, tam widzę, świeci się oko pająka. Szybko, gdzie mamy te itemki? Gdzie mamy te itemki? Dobra, mamy itemki. Mieczyk, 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 dobra. Przydałoby się stąd wydostać teraz. Dlatego czekajcie, wpłyniemy sobie tą wodą. Chyba sobie jednak wrócimy do domku i coś tam porobimy. <clears throat> Znaczy, jakiego domku? W sumie to nie jest nawet domek. To jest jakaś po prostu buda prowizoryczna. <gasps> Jest węgiel! Jest, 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 jest. Dzięki Bogu, jest węgiel. Proszę, żeby nas teraz nic nie zabiło. Błagam. Widziałem tam też trochę żelaza. Kurde. Nie ma tak w nocy kopać węgiel. Taki obsrany jestem, że coś podejdzie, że po prostu... Tamtego nietoperza się tak wystraszyłem, że normalnie zawał. O Boże. Chyba dodam tam jeszcze jakąś scary scenkę, żeby was wystraszyć. O, to będzie tak, to jest plan życia. Jeżeli już to oglądacie, to już pewnie zostaliście wystraszeni, tak jak ja na odcinku teraz, kiedy to nagrywam. Cii. Dobra, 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 uciekamy. Uciekamy, bo nie chcę tego węgla stracić. Spokojnie, spokojnie, nic tu nie ma dookoła, prawda? Dobra, cisza. Dobra, czysto. O nie, widzę szkieleta, ale to, to jest daleko. Dobra, dobra. Teraz tutaj trzeba wejść. Uuu, kurde, teraz nie wejdę. Nie. No wchodź, kurde, nie będziesz się... Dobra, podschadzę się, żeby nie było. I no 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 i czekajcie, czekajcie. Przede wszystkim to ja bym sobie tutaj zrobił jeszcze piecyk. I przede wszystkim zrobiłbym sobie pochodnie. Gdzie tu są w ogóle pochodnie? O, mamy, dobra, jest pochodnie. To się nam przyda przede, przede, przede wszystkim. Tutaj trzeba sobie oświetlić teren. Pyk, damy sobie tutaj. Damy sobie tutaj. O, już od razu jest lepiej. I jaśniej. I przydałoby się tutaj na terenie rozstawić, żeby się tu żadne potworki nie zrespiły. Damy sobie tak. Tak. Wow, od razu lepiej. Od razu lepiej to wygląda, ziomeczki. Pyk. No i patrzcie, jaki oświetlony teren. Czyż nie pięknie? Dobra, ziomeczki, dobra, jest dobrze. Węgla już nie mamy, świetnie. Tutaj się podsadzić już też nie mamy chyba czym. Nie, dobra, jest kamień. Jest kamień. Pyk. Prowizoryczne wejście oczywiście też. No i co, no i co? Co by tu jeszcze zrobić właściwie? Czekajcie. Miałem pomysł, żeby zrobić tutaj piecyk i, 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 i po prostu zrobić sobie tutaj jakąś ładniejszą tą podłogę, a nie stać na dyrcie.
Ale wiecie co, w sumie będziemy ten domek rozwijać i powiększać, ale to dopiero jak nastanie dzień. No i przydałoby się przede wszystkim łóżko tutaj zrobić, czekajcie. Ja nawet nie wiem, co na to łóżko jest potrzebne, chyba tam wełna. Tylko ile tej wełny, ile tej wełny, żeby zrobić, żeby zrobić sobie, wiecie, noclegowisko. A nie widzę tutaj nawet, no, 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 no i kupa, no, no i kupa, no. No i jakoś trzeba przetrwać tą noc. No i zebrać surowce przede wszystkim, żeby tutaj powiększyć tą budę. Dlatego to wydaje mi się, że będzie taki krótki odcinek, a następny odcineczek będzie już niedługo, jak zbiorę sobie tutaj troszkę tych, troszkę tych, wiecie, yy, no, na budowlę, bo wiecie, tutaj podłogę powiększyć, to ogólnie nie wiem, czy to z drewna robić, to będzie bardzo dużo drewna potrzeba. Kolejny odcinek to będzie chyba już z budowli, taki timelapse, myślę, zrobimy sobie z budowy domku. I, i po prostu, no, jeszcze się wkopię tutaj, żeby dotrzeć do tego cave'a. Pyk, pyk. W sumie takie będziemy mieli od razu z domu wejście do cave'a. LOL! Tego jeszcze nie było. Pyk, pyk, pyk. I co, jesteśmy w cave'iku. O nie, ale tutaj jest to przejście. Czekajcie, to by pasowało zamknąć, żeby potworki nam nie wchodziły żadne. Dobre, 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 dobre. No i co? No i, no i elegancko, patrzcie. Czekajcie, ja wam tutaj wszystko wy, ja, pokażę, jak to wygląda. Patrzcie, król, król, król Macabra na swoim survivalu, prawda? Świetnie, o, piękny, piękny zachód księżyca. Co, zachód księżyca? No patrzcie, w Minecrafcie jest zachód księżyca, zazwyczaj jest zachód słońca, ale tutaj zachodzi księżyc. No i wychodzi piękne słoneczko i zaczynamy nowy dzień, ziomeczki, ale to już w następnym odcineczku. To jest taki krótki odcineczek, byliśmy tylko sobie właściwie zebrać węgiel do cave'ika. O, i tam widzę pajojajonka. Nie wiem, czy pająki w nocy padają, chyba nie padają. I tam widzę szkielecika też za nami, który, o, idzie tutaj? O, chyba się, o, chyba go bije słońce, tak, zaraz padnie. Padaj, padaj, czekajcie, no ja nawet pomogę słońcu. Czekajcie. Pokażę moją niechęć. Niechęć, niechęć do szkieletów. No chodź tu, gnoju. O, ty gnoju. Gorzej jak nas znowu zabije. O nie, o nie, o nie, o nie, czekajcie. O nie, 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 nie. Czekajcie. Kurde, nie! Znowu nas zabije. Patrzcie, parkurem to zrobię. Pyk, pyk, pyk. Mam cię, gnoju. Nie, nie, dobra, dobra, ja nic nie mówiłem, ja już uciekam. Spokojnie, spokojnie, panie szkielecie. Ło, i deszczyk zaczął jeszcze padać. O, aż mi Minecrafta ścięło. O nie, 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 ale spadki F P S-ów od tego deszczu. Dobra, ziomeczki.
Kończymy, to by było na tyle. Nie wiem, czy da się tutaj w ogóle deszcz wyłączyć w ustawieniach, ale tam, no, no później sobie zobaczę. W sumie nawet, a dobra, w sumie. No i w sumie co, ziomeczki, to było na tyle z tego odcineczka. Właściwie nic tutaj nie zrobiliśmy. Dlatego mam nadzieję, że wam się podobało mimo wszystko i zostawicie tego lajka do następnego odcineczka, wiadomo. No i w następnym, tak jak mówiłem, prawdopodobnie zbiorę sobie tutaj surowce poza odcinkiem albo może na odcinku i zrobimy sobie jakiegoś krótkiego timelapsa z budowy domku, a przynajmniej jakichś takich podstaw. I tutaj będzie stała nasza taka budowla. Jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie, bo właściwie nie jestem dobrym budowniczym, ale postaram się coś, coś takiego wykminić. Wiecie, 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 jak to jest, wiecie, no. No, no i spadłem, no, no i, no i, no i, no i, no i tyle się narobiło. Tylko ja się z wami żegnam, ziomeczki, i do następnego odcinka. Cześć! Woo!